Nasza nowa tradycja, odkąd przyjechaliśmy do Portugalii, to codziennie sobie wyciskamy soczki, bo tu są tanie pomarańcze i pyszne pomarańcze algarwskie. A maszynkę, tą maszynkę kupiłem jeszcze w Turcji na Grand Bazarze, kiedy poszedłem kiedyś zrobić zakupy. No i okazało się, że tam wszystko jest droższe niż wszędzie indziej, ale to mi się udało wytargować. Od jakiegoś czasu praktykujemy z Kasią osobne diety. <laughs> Tak powiem, bo przez ostatnie 4 lata jedliśmy zawsze wszystko to samo, ale z upływem lat zauważyliśmy, że niektóre rzeczy nam szkodzą, a inne jednym bardziej, a innym mniej. I teraz każdy ma swoją dietę. Kasia je owsiankę z jogurtem, z owocami, a ja jajecznicę. Białko.
I pumpernikiel. A pumpernikiel jem dlatego, że oglądaliśmy ostatnio Drive to Survive, jazda o życie chyba, ten film o Formule 1. I tam prezes właśnie tego Mercedesa, grupy Mercedes, on sobie zażyczył pumpernikiel na śniadanie i tak mi się spodobało to, że pomyślałem sobie, że też spróbuję i całkiem spoko jest ten pumpernikiel. Zdrowy. Dobra, mam takie fit śniadanko.
Dzisiaj podczas biegania spotkałam żółwia. Nie mogłam sama w to uwierzyć, bo nigdy w Portugalii nie spotkałam żółwia, jedynie w Chorwacji nam się raz zdarzyło. I chyba w Albanii. Także nie spodziewałam się, że tutaj mogą żółwie na dziko mieszkać, a mieszkał sobie taki żółwik. Miał domek na pleckach, był taki, taki malutki. Słodki. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Alte. Słynie ona w internecie jako taka najbardziej portugalska, najbardziej typowa miejscowość w Algarve. Ja już tutaj kiedyś byłam. W zeszłym roku pojechałam na samotną wycieczkę i szłam trasą Via Algarviana, która przebiega właśnie przez Alte, ale tego miasteczka właściwie Wam wtedy nie pokazałam i Łukasz też go nie zna. Także dzisiaj będziecie je odkrywać wspólnie pod moim przewodnictwem.
O Boże, Kaśka, to pachną pomarańcze chyba. Wow. Niesamowicie, ale pięknie. Taki zapach jest po prostu jak perfum, normalnie jakiś perfum. Ale cudownie. Trochę mi to przypomina Dolinę rzeki Duero. Tylko że tam są winogrona, a tutaj pomarańcze.
Na wejściu do miasteczka wita nas pomnik pana José Cavaco Vieira. I jest to człowiek, który od zawsze mieszkał w Alte, jest bardzo mocno związany z tym miastem. Był takim, można powiedzieć, społecznikiem. Dużo się tutaj udzielał, był muzykantem. I to właśnie dzięki jego staraniom Alte otrzymało tytuł najbardziej portugalskiego miasteczka w Algarve, ponieważ mniej więcej w latach 90. był organizowany właśnie konkurs na takie miasteczko, takie które będzie uosabiało właśnie ducha Algarve, ducha Portugalii. I to właśnie pan José zgłosił Alte i zmotywował mieszkańców, żeby wspólnie postarali się, aby Alte otrzymało ten tytuł i się udało. I właśnie dzięki temu po dziś dzień jest sławne z tego, że jest ono takim bardzo portugalskim, klimatycznym miasteczkiem. Do niedawna nie było aż tak popularne, natomiast teraz widzę, że turystów jest coraz więcej, przyjeżdżają tutaj safari. Niemniej jednak o tej porze jesteśmy w marcu, tych ludzi nie ma tutaj zbyt wielu i na pewno warto się tutaj przyjechać, żeby sobie pospacerować, poczuć ten klimat portugalski.
<gasps> Ja, to jest osioł! <laughs> Ja pierdzielę, co ty tu robisz? Hejka.
Uważaj, bo może
Mogę mi ugryźć?
tam była taka tabliczka, że tak.
Ojej, no fajny jesteś. Nie chcę. Nie chcę, żebym go dotykał.
Ojejku.
Mercado de Alte. Tu jest targ rybny, znaczy no pozostałości. Kiedyś tu sprzedawali na tych stołach ryby na stówę, bo tu są nawet takie poustawiane na lód i na rybki. I tu jest jedno stanowisko, drugie stanowisko, trzecie, czwarte. Fajna sprawa. Może chcę kupić świeżą rybkę, doradę albo robalo.
W centrum Alte znajduje się kościółek. On pochodzi z XIII wieku i sobie tutaj trwa po dziś dzień. Ale chciałam Wam jeszcze zwrócić uwagę na jedną ciekawą rzecz. W Alte znajdziemy dosyć dużo różnego rodzaju figur, posągów, a także graffiti. Jest to miasteczko, które przyciąga artystów, w którym mieszkają artyści, także można tutaj na przykład zapisać się na zajęcia z ceramiki, z malowania. Czasami można trafić na występy teatrów ulicznych. Dużo się tutaj dzieje takich artystycznych wydarzeń.
O, jaki miły pan nas zaprosił do siebie na zdjęcia. Ogród jak ogród, ale konie mam. Pan zaprosił nas do środka, zawołał Kaśkę, mówi: chodź, weź tą kamerę. Po portugalsku powiedział, a myśmy zrozumieli. O, jedz se jedz. Nie będziemy ci przeszkadzać.
To jest jakaś szkoła chyba stara.
Może być, no.
Ten budynek. O, ktoś ma basen.
No, jakbym miał taki tarasik tutaj, to bym sobie go wyczyścił i ustawił foteliki chillando.
Obrigada. Ciao. Zobaczcie w ogóle, jakie są literki, takim arabskim, literki, cyferki. W takim arabskim stylu.
O, i widzisz, tutaj znowu są drzwi i koraliki. Normalnie tutaj ludzie wychodzą z domu prosto na ulicę. To mi się akurat nie podoba, no ale tak jest w małych miejscowościach i na wsiach w Portugalii. Minusem mieszkania w takiej malutkiej wioseczce jest też to, że jest mało miejsca, mało dróg, więc naszym vanem tutaj raz, że ciężko byłoby w ogóle wjechać. Tam jest taka ulica, to ma tylko 1,90 m, więc tam by to niemożliwe było. A znalezienie miejsca parkingowego jest też trudne. Jak widzicie, wszyscy dosłownie na centymetry przy ścianie parkują, żeby móc przejechać koło nich. A tu przeciekawie, jak tu pachnie. Patrz. Coraz ładniej tutaj jest. Gdzie nie idziemy? O, teraz tutaj jest jakiś strumień. Co to jest? No, to jest wodopój. Patrzcie się, o świętego jakiegoś Antoniego. Można się napić wody.
Jesteśmy już na obrzeżach Alte i tutaj jest takie zrobione wokół rzeki miejsce piknikowe. Kiedyś było tak, że ta rzeka była o wiele głębsza, było tam o wiele więcej wody, więc w lato dużo osób tutaj przyjeżdżało, żeby się kąpać i ochłodzić, korzystać z tych pięknych terenów. Jeśli by iść dalej tą drogą, to już wyjdzie się tak naprawdę w pola, w takie dzikie tereny, ale właśnie tędy przebiega ten szlak Via Algarviana i tam właśnie kawałek dalej dzisiaj spotkałam żółwia, którego widzieliście wcześniej na zdjęciu. Zastanawiałam się, czemu bycie blisko morza tak dobrze wpływa na człowieka, tak bardzo uspokaja. I znalazłam taką informację, że chodzi właśnie o bliskość wody. Woda to jest życie i nam, jak zresztą wszystkim żyjącym stworzeniom, jest niezbędna ona do życia. Więc jeśli jest ona blisko, to to nas uspokaja i działa w taki sposób, że czujemy się bezpieczni. I dokładnie właśnie tak się teraz czuję. Jak słyszę szum wody, to czuję takie ukojenie. I to jest chyba to właśnie.
Tu na tym obrazie z Azulejos mamy scenę przedstawiającą portugalskich chłopów. Na wsi ser, chleb, szklaneczka wina, wina tinto. Wino tinto to znaczy czerwone, a wino branco to znaczy białe. Dwóch panów, dwie beczułki, dwa kieliszki i rozmowy do rana. A, jeszcze chodaki. <laughs> Ten pan wszedł w chodakach. Znaczy, że jest dorosły. Tylko dorośli ludzie chodzą w chodakach. Tak nam powiedziała kiedyś nasza koleżanka. <laughs> Ładna scena. Moi drodzy, zbliżają się wakacje, a w związku z tym zbliża się sezon na wynajem kampera.
I w związku z tym postanowiliśmy w tym roku dodać na naszą stronę podróżowanie.pl taką zakładkę wypożyczalni kamperów. I na razie zbieramy teraz namiary na wszystkie wypożyczalnie kamperów w Polsce i będziemy je skrupulatnie tam dodawać. Więc jeżeli ktoś z Was prowadzi wypożyczalnię kamperów, ma jednego kampera albo kilka kamperów do wypożyczenia i chciałby się tam u nas bezpłatnie ogłosić, to napisze do nas kontakt@podróżowanie.pl, napisze e-mail na kontakt@podróżowanie.pl i wtedy ja odpiszę i skontaktuję się z Wami, poproszę o wypełnienie takiego formularza, żebyśmy mogli, że tak powiem, stworzyć taką jedną wielką bazę wszystkich wypożyczalni kamperowych w Polsce. Makaron spaghetti z sosem pomidorowym, czyli danie vanliferskie. Dzisiaj z cebulą i z tofu wędzonym z Lidla, bo w Lidlu tutaj jest bardzo dobre tofu wędzone. Idę teraz po obiadku odwiedzić nowe miejsce. Kasia zaraz do mnie dołączy, ale ona jeszcze została na Instagrama wrzucić tam jakiś filmik. Od razu Was zachęcam na to, żeby wejść na naszego Instagrama i zobaczyć, jak wygląda ten filmik. Bo na Instagramie jest dosyć dużo filmików różnych i zdjęć, i postów i tak dalej, więc tam się dość dużo dzieje. Więc jeżeli jeszcze tam Was nie ma, to możecie do nas dołączyć. Na Instagramie nazywamy się tak samo jak na YouTubie, czyli Podróżowanie przez V. Mogę iść tak, albo tamtą drogą betonową, albo tu jest na Camino Pedestre jakiś skrót. To idę skrótem. Patrzcie, jaka czerwona ziemia. Wow. Dotarłem na miejsce, jestem pod wodospadem. Kasia mi powiedziała, że tutaj jak się zejdzie drogą od tego cmentarza w dół, na sam dół, to jest wodospad i ta rzeka, która jest w tej miejscowości Alte, na której mostku, po której na mostku przechodziliśmy, ona przepływa pod mostkiem i ta rzeka po prostu tutaj spływa, tworząc takie naturalne kąpielisko. Widzę, że tam jest jakaś goła pani, także idę zobaczyć, co tam się dzieje.
Wróciliśmy na miejsce, na nasz parking, tu gdzie się zaczęła dzisiejsza przygoda. Ja tu byłem pierwszy raz, Kaśka już kolejny i muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo ładna miejscowość. Bardzo blisko Algarve. Algarve to jest taki no, turystyczny rejon z takimi domieszkami kultury arabskiej. Natomiast tutaj to jest taka prawdziwa Portugalia i ja się tutaj czuję w tej miejscowości, w tej okolicy, jak na północy Portugalii. Jak szliśmy Camino de Santiago, to właśnie takimi wioseczkami żeśmy szli. I fajnie, że one się te wszystkie zachowały, bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się podobają w ogóle wsie w Portugalii. I taką miałem dzisiaj refleksję podczas tego spaceru, że te miejscowości i te wioski są dlatego tak fajnie zachowane, ponieważ one nie doświadczyły wojny i nie doświadczyły bombardowania ani żadnych innych kataklizmów, więc te wszystkie budynki są stare i one się zachowały przez wieki. A teraz wracamy do wana i jedziemy do sklepu, potem będziemy gotować i kończymy dzień.
Wróciliśmy już do wana, a to znaczy, że kończymy powoli naszą wycieczkę. Mamy nadzieję, że Wam się podobała. Jeśli tak, to zostawcie nam łapkę w górę. Napiszcie też, co tam u Was słychać, co Wam się podobało najbardziej w odcinku. Polecamy Wam bardzo serdecznie Alte, jeśli będziecie tutaj w okolicach Algarve i już nie będziecie mieli pomysłu, gdzie dalej jechać. Warto się tutaj wybrać, żeby zobaczyć coś innego. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Życzymy Wam spokojnego dnia, wieczoru i tygodnia. Trzymajcie się.